Dlaczego nie dosiadasz w przysiadzie? Dzień dobry, ja nazywam się Kacper Rochowczyk, jestem trenerem personalnym online i zajmuję się głównie trójbojem siłowym. A więc dlaczego nie możesz zejść wystarczająco nisko w przysiadzie? Przyczyn może być mnóstwo, ale najczęściej wszystko sprowadza się do środka ciężkości. Albo siadasz za bardzo na kolano i starasz się utrzymywać jak największy pion, to co widzisz właśnie teraz, albo lecisz za bardzo na biodro i strasznie cię przechyla. Twoim celem w przysiadzie tak naprawdę powinno być jednoczesne pchanie kolan do przodu oraz bioder w tył. To pozwoli ci zachować środek ciężkości i o ile nie masz jakichś problemów z mobilnością, to to powinno rozwiązać problem z głębokością w przysiadzie. Spróbuj to wdrożyć na kolejnym treningu w wariacji w tempie, czyli schodzisz sobie od trzech do pięciu czy tam sześciu sekund w dół, skupiając się na tym, żeby równomiernie wbijać całą stopę w podłogę. Czyli nie chcemy przesadnego wbijania się przodu stopy w podłogę, ani nie chcemy lecieć jakoś przesadnie na pięty. Po więcej zapraszam Cię na mój kanał YouTube, gdzie szerzej omówiłem temat dosiadania w przysiadzie, a Ty zostaw serduszko i obserwuj po więcej treści merytorycznych. Pozdro.